Nie byli wystarczająco dorośli, aby prowadzić samochód, pić alkohol lub głosować, ale byli wystarczająco dorośli, aby zabić. Są to najbardziej okrutni nastolatkowie, jakich kiedykolwiek skazano na dożywocie, a ich zbrodnie będą prześladować was. Evan Drake i Jake Lee. 15 lutego 2003 roku Ephrata w stanie Waszyngton stała się miejscem jednej z najbardziej brutalnych morderstw dzieci przez dzieci w historii Ameryki. To, co wydarzyło się tego dnia w cichym parku, wstrząsnęło całym narodem i na zawsze zmieniło nasze spojrzenie na przestępczość nieletnich. Dwóch dwunastoletnich chłopców, Evan Drake Savoy i Jake Lee Eakin, zwabiło swojego 13-letniego przyjaciela Craiga Sorgera do lokalnego parku. Sorger, który cierpiał na autyzm i miał trudności w nauce, ufał tym chłopcom, których uważał za swoich przyjaciół. Jednak to, co oni zaplanowali, było czystym złem, co skłoniło dwóch szóstoklasistów do zostania mordercami. Atak był zaplanowany i okrutny. Savoy rzucił kamieniem w szyję Sorgera, powalając go na ziemię. Gdy niepełnosprawny chłopiec leżał bezradny, Savoy zaczął wielokrotnie dźgać go nożem. Eakin dołączył do ataku, bijąc Sorgera po głowie i nogach gałęzią drzewa. Przemoc trwała, aż Sorger zmarł. Kiedy policja znalazła ciało, odkryła prawdziwą grozę tego, co się stało. Craig Sorger został 34 razy dźgnięty nożem, którego ostrze pozostało wbite w jego czaszkę. Brutalność była tak ekstremalna, że nawet zatwardziali śledczy byli zszokowani tym widokiem. Rodzina Sorgera przeprowadziła się do Efrady 2 lata wcześniej, aby uciec przed prześladowaniem, mając nadzieję, że ich syn znajdzie akceptację w mniejszej społeczności. Craig miał trudności w kontaktach społecznych z powodu trudności w nauce, ale brał udział w olimpiadach specjalnych i był znany jako łagodne, ufne dziecko. Savoy i Eakin byli kuzynami, obaj uczniami szóstej klasy, bez wcześniejszej historii poważnej przemocy. Postępowanie sądowe, które nastąpiło po tym wydarzeniu, było przełomowe. Obaj chłopcy zostali osądzeni jako osoby dorosłe, co czyniło ich najmłodszymi oskarżonymi o morderstwo osądzonymi jako osoby dorosłe od 1931 roku w stanie Waszyngton. Sędzia powołał się na makabryczny charakter zbrodni, wątpiąc w możliwość resocjalizacji w systemie dla nieletnich. Savoy został początkowo skazany na 26 lat więzienia, które po latach apelacji zmniejszono do 20 lat w wyniku apelacji. Eakin został skazany na 14 lat po przyznaniu się do winy w ramach ugody sądowej. Jednak podczas gdy ci dwunastolatkowie otrzymali wyroki kilkudziesięciu lat więzienia, kolejna sprawa dowiodła, że wiek nie zawsze determinuje karę. Czasami decyduje o tym, kto wychodzi na wolność. Jamarian Lowhorn. 4 sierpnia 2014 r.
W Kentwood w stanie Michigan doszło do zbrodni, która wystawiła na próbę granice wymiaru sprawiedliwości wobec nieletnich. Plac zabaw, który powinien być wypełniony śmiechem, stał się miejscem bezsensownej przemocy, która wstrząsnęła całym krajem. Jamarian Lowhorn, zaledwie 12-letni, dźgnął nożem 9-letniego Conora Verkerka na placu zabaw. Atak był przypadkowy i brutalny. Lowhorn przyznał później, że był zły i wyładował swoją frustrację na Verkirce, chłopcu, który nie miał nic wspólnego z jego problemami. Ale co mogło skłonić dziecko do zamordowania innego dziecka z zimną krwią? Do pchnięcia nożem doszło w biały dzień na lokalnym placu zabaw, gdzie dzieci powinny czuć się bezpiecznie. Werirka po prostu bawił się, gdy Lowhorn podszedł do niego z nożem i zaatakował bez ostrzeżenia. Dziewięciolatek nie miał szansy bronić się przed starszym, silniejszym chłopcem, który postanowił odebrać mu życie. Lowhorn miał za sobą historię przemocy ze strony matki, która trafiła do więzienia pod zarzutem znęcania się nad dzieckiem. Bał się wracać do domu i żył w cyklu przemocy, który ostatecznie doprowadził do tej tragicznej chwili. Chłopiec, który stał się mordercą, sam był ofiarą wadliwego systemu, który nie zapewnił mu ochrony. W przeciwieństwie do poprzedniego przypadku, Lowhorn został skazany za morderstwo drugiego stopnia i osadzony w zakładzie poprawczym Everard Youth Center. Prawo stanu Michigan zezwalało na skazanie nieletniego na karę mieszaną, dając sędziemu możliwość wysłania Lowhorna do więzienia dla dorosłych, jeśli nie wykaże postępów. Podczas pobytu w ośrodku dla młodzieży Lowhorn wykazał się niezwykłą transformacją. Wyróżniał się w nauce i terapii, biorąc pełną odpowiedzialność za swoje czyny i wyrażając szczere wyrzuty sumienia. Został zwolniony w 2022 roku po odbyciu kary, ciężko pracując nad rehabilitacją. Sprawa wywołała ogólnokrajową dyskusję na temat zdrowia psychicznego i przestępczości nieletnich, a historia Lowhorna została opisana w mediach jako podróż Jamariana, podkreślając jego wysiłki, aby przezwyciężyć etykietkę najmłodszego mordercy i opowiadając się za resocjalizacją zamiast karą. Podczas gdy Jamarian otrzymał drugą szansę na życie, kolejny nastoletni morderca popełnił zbrodnię tak szokującą, że w jednej brutalnej chwili zakończyła w jednej brutalnej chwili. Ethan Austin. 9 czerwca 2014 roku Kennewick w stanie Waszyngton stało się miejscem rodzinnej tragedii tak przerażającej, że społeczność szukała odpowiedzi, które nigdy nie nadeszły. To, co wydarzyło się w jednym z domów rodzinnych, dowiodło, że zło może czaić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach.
Ethan Austin, zaledwie 12-letni chłopiec, zastrzelił swoją 16-letnią przyrodnią siostrę, Caitlin, z pistoletu swojego ojca. Nie była to jednak chwila gniewu ani wypadek. Było to celowe i brutalne działanie. Ethan strzelił 8 razy, w tym 5 razy w głowę Caitlin. Następnie skierował broń w swoją stronę i pociągnął za spust. Kiedy przybyła policja, zastała scenę niewyobrażalnego horroru. Dwoje rodzeństwa nie żyło, rodzina została zniszczona i nie było jasnych odpowiedzi na temat tego, co mogło skłonić dwunastolatka do popełnienia takiego czynu. Incydent został uznany za morderstwo i samobójstwo, a sekcja zwłok potwierdziła, że Caitlin zginęła od wielu ran postrzałowych, a Ethan od jednego strzału w głowę. Ethan był harcerzem i zapalonym myśliwym, miał pozwolenie na posługiwanie się bronią pod nadzorem. Miał dostęp do broni ojca, która była przechowywana w sejfie, do którego w jakiś sposób uzyskał dostęp. Caitlin była gwiazdą softballu w liceum, uwielbianą przez swoich kolegów z drużyny i trenerów. Rodzina wydawała się normalna i nie odnotowano żadnych problemów między rodzeństwem. Ponieważ Ethan popełnił samobójstwo, nie było wyroku więzienia i nie odbył się żaden proces. Proces prawny zakończył się wraz z jego śmiercią, pozostawiając rodziny i śledczych bez zamknięcia sprawy i zrozumienia, co doprowadziło do tej tragedii. Prawnik rodziny stwierdził, że nie było żadnych znanych problemów ze zdrowiem psychicznym, co dodatkowo pogłębia tajemnicę, dlaczego pozornie normalny dwunastolatek popełnił tak straszny czyn. Sprawa zwróciła uwagę na dynamikę rodziny i bezpieczeństwo broni, zwłaszcza ryzyko związane z dostępem do broni palnej bez nadzoru. Jednak podczas gdy zbrodnia Ethana zakończyła się jego własną śmiercią, kolejna sprawa pokazała, jak dwoje młodych zabójców mogło zaplanować idealną masakrę w szkole. Michelle Johnson i Andrew Golden. 24 marca 1990 roku Jonesboro w stanie Arkansas stało się epicentrum jednej z najbardziej śmiercionośnych strzelanin w szkole w historii Ameryki. To, co wydarzyło się w Westside Middle School, na zawsze zmieniło sposób, w jaki naród postrzegał bezpieczeństwo w szkołach i udowodniło, że zło nie ma ograniczeń wiekowych. Mitchell Johnson, 13 lat, i Andrew Golden, 11 lat, przeprowadzili starannie zaplanowany atak na własną szkołę. Nie była to chwila gniewu ani nieudanej próby znęcania się. Było to zimnokrwiste morderstwo zaplanowane przez dzieci, które chciały zabić jak najwięcej osób. Ale jak to się stało, że dwoje dzieci stało się masowymi mordercami?
Plan był przemyślany i śmiertelnie niebezpieczny. Golden włączył alarm przeciwpożarowy, aby ewakuować uczniów i nauczycieli, podczas gdy obaj chłopcy zajęli pozycję w zalesionym terenie z wieloma skradzionymi broniami, a niewinne dzieci i nauczyciele opuszczali budynek, myśląc, że są bezpieczni, dwaj mordercy otworzyli ogień. Zginęło 5 osób. Uczennice Paige Herring, 12 lat, Stephanie Johnson, 12 lat, Brittany Warner, 11 lat, Natalie Brooks, 11 lat oraz nauczycielka Shannon Wright. 10 innych osób zostało rannych. Ofiarami były dzieci, tak samo jak strzelcy. Dzieci, które powinny uczyć się i bawić, a nie umierać na terenie szkoły. Obaj chłopcy mieli dostęp do broni, ponieważ Golden należał do lokalnego klubu strzeleckiego i czasami brał udział w zawodach strzeleckich. Broń pochodziła z domowego arsenału rodziny Goldena, a oni przygotowali się poprzedniego wieczoru, zabierając ze sobą sprzęt kempingowy i amunicję. Wiedzieli dokładnie, co robią i zaplanowali to jak operację wojskową. Obaj zostali osądzeni jako nieletni i skazani na pozbawienie wolności do 21 roku życia. Johnson został zwolniony w 2005 roku, a Golden w 2007 roku, obaj w wieku 21 lat. Prawo stanu Arkansas nakazywało skazywanie nieletnich na karę pozbawienia wolności, jeśli mieli mniej niż 14 lat, niezależnie od ciężaru popełnionych przestępstw. Strzelanina była jednym z najtragiczniejszych ataków w szkole w tamtym czasie, co wywołało ogólnokrajową dyskusję na temat bezpieczeństwa w szkołach i przestępczości nieletnich. Ci 11 i 13-letni mordercy odbyli krótszą karę niż niektórzy handlarze narkotyków. Jednak kolejna sprawa dotyczyła nastolatka, którego mrożące krew w żyłach słowa wypowiedziane podczas morderstwa odbijały się echem w Sądzie Najwyższym przez dziesięciolecia. Evan Miller. W 2003 roku Moulton w stanie Alabama stało się miejscem morderstwa tak brutalnego i wyrachowanego, że zmieniło ono sposób skazywania najmłodszych zabójców w Ameryce. To, co 14-letni Evan Miller zrobił tej nocy, nie tylko zakończyło życie mężczyzny, ale także na zawsze zmieniło wymiar sprawiedliwości wobec nieletnich. Evan Miller i jego wspólnik Colby Smith planowali okraść swojego 52-letniego sąsiada, Cola Cannona, w parku przyczep Country Living. Jednak to, co zaczęło się jako rabunek, przerodziło się w coś znacznie bardziej złowrogiego. Obaj chłopcy nie chcieli tylko pieniędzy Cannona, chcieli go całkowicie zniszczyć. Atak był brutalny i metodyczny. Miller i Smith pobili Cannona pięściami i kijem baseballowym. Jednak Miller nie był zadowolony z samego pobicia. W chwili, która przez lata nie dawała spokoju śledczym, Miller owinął głowę Cannona prześcieradłem i oświadczył: „Jestem Bogiem, przyszedłem odebrać ci życie”.
Następnie podpalili przyczepę, pozostawiając Cannona na śmierć z powodu zatrucia dymem. Miller dorastał w trudnym środowisku, naznaczonym przemocą fizyczną, zażywaniem narkotyków i problemami ze zdrowiem psychicznym. Od najmłodszych lat doświadczał bicia i chłosty i wielokrotnie próbował popełnić samobójstwo, po raz pierwszy w wieku 5 lub 6 lat. Jego dzieciństwo było cyklem przemocy, który doprowadził go do tego, że sam stał się mordercą. W 2004 roku Miller został skazany za morderstwo kwalifikowane i otrzymał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego, stając się najmłodszą osobą w Alabamie, która otrzymała taki wyrok. Jednak jego sprawa była daleka od zakończenia. Trafiła ona aż do Sądu Najwyższego i zmieniła wszystko. W 2012 roku Sąd Najwyższy w sprawie Millera w Alabamie uznał obowiązkowe dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego, dla nieletnich za niezgodne z konstytucją, powołując się na różnice w rozwoju w stosunku do dorosłych. Orzeczenie to dotyczyło około 2000 więźniów w całym kraju, którzy zostali skazani jako nieletni. Jednak w 2021 roku Miller został ponownie skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Pomimo jego traumatycznej przeszłości, sędzia Mark Craig podkreślił rolę Millera jako głównego sprawcy zbrodni, stwierdzając, że jego słowa i czyny podczas morderstwa wykazały poziom zła, którego nie można usprawiedliwić jego wiekiem. Jeśli dotarłeś aż tutaj i lubisz zagłębiać się w szokujące prawdziwe sprawy kryminalne, które ujawniają wady naszego systemu wymiaru sprawiedliwości, rozważ subskrypcję. Badamy każdy niepokojący szczegół, aby przedstawić Ci pełną prawdę kryjącą się za tymi niewiarygodnymi historiami. Chociaż sprawa Millera zmieniła prawo, nie udało się jednak uratować go przed dożywotnim więzieniem, a kolejny nastolatek otrzymał jeden z najsurowszych wyroków, jakie kiedykolwiek wydano wobec nieletniego. Michael Hernandez. 3 lutego 2004 roku szkoła Southwood Middle School w Palmetto Bay na Florydzie stała się miejscem morderstwa tak przemyślanego i brutalnego, że na zawsze zmieniło ono nasze postrzeganie nastoletnich morderców. To, co wydarzyło się tego dnia w szkolnej toalecie, dowiodło, że niektóre dzieci rodzą się złe. Michael Hernandez, mający zaledwie 14 lat, zwabił swojego 14-letniego najlepszego przyjaciela, Jaimea Goffa, do kabiny toaletowej i dźgnął go ponad 40 razów, podcinając mu gardło. Nie była to jednak zbrodnia w afekcie, ani nieudana bójka, która poszła nie tak. Było to morderstwo z premedytacją, zaplanowane przez chłopca, który chciał zasłynąć z zabijania.
Atak był metodyczny i brutalny. Hernandez ukrył nóż w tajnej przegródce swojego plecaka i miał szczegółowy plan morderstwa. Nie chciał zabić tylko Goffa. Chciał zabić wiele osób i stać się znanym zabójcą. Policja znalazła u niego listę potencjalnych ofiar. Hernandez fascynował się przemocą i seryjnymi mordercami, wyrażając pragnienie sławy. Podczas procesu nie okazał skruchy, wykazując zimną kalkulację doświadczonego psychopaty, mimo że miał zaledwie 14 lat. Jego brak emocji zszokował wszystkich obecnych na sali sądowej. Postępowanie sądowe było przełomowe. Hernandez został skazany za morderstwo pierwszego stopnia i otrzymał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego. Był sądzony jak osoba dorosła. Stał się jedną z najmłodszych osób w Stanach Zjednoczonych, które otrzymały taki wyrok, co oznaczało zmianę w sposobie traktowania przez wymiar sprawiedliwości nieletnich morderców. W 2016 roku został ponownie skazany, ale nadal otrzymał dożywocie, co odzwierciedlało zmiany prawne dotyczące wyroków dożywotniego więzienia dla nieletnich, ale uwzględniało powagę jego zbrodni. Sprawa ta wywołała debaty na temat wyroków dla nieletnich, a krytycy argumentowali, że mózg czternastolatka nie jest w pełni rozwinięty, podczas gdy zwolennicy kary śmierci wskazywali na premedytację i brutalność zbrodni. Hernandez zmarł w więzieniu w 2021 roku z przyczyn naturalnych na zaburzenia rytmu serca spowodowane chorobliwą otyłością, nigdy nie okazując skruchy za swoją zbrodnię i nigdy nie został zwolniony. Jednak podczas gdy Hernandez zmarł w więzieniu, kolejny nastoletni morderca popełnił jeszcze bardziej druzgocącą zbrodnię, która zniszczyła całą społeczność. Ethan Crumbley. 30 listopada 2021 roku Oxford High School w Oxford Township w Michigan stała się miejscem jednej z najbardziej śmiercionośnych strzelanin w szkołach w najnowszej historii. To, co wydarzyło się tego dnia, nie tylko zniszczyło wiele rodzin, ale także przeszło do historii prawa, ponieważ rodzice zostali uznani za odpowiedzialnych za masakrę dokonaną przez ich dziecko. 15-letni Ethan Crumbley otworzył ogień z półautomatycznego pistoletu kalibru 9 mm, zabijając czterech uczniów i raniąc siedmiu innych. Ofiarami byli Madison Baldwin, 17 lat, Tate Mayer, 16 lat, Hannah St. Juliana, 14 lat i Justin Shilling, 17 lat. Nie była to jednak nagła decyzja. Był to zaplanowany atak nastolatka, który chciał stać się niesławny. Crumbley skrupulatnie zaplanował atak, zapisując w dzienniku i nagrywając filmy, w których wyrażał zamiar osiągnięcia sławy. Użył broni kupionej przez ojca zaledwie kilka dni przed strzelaniną, zamieniając zakup rodziców w broń masowego zniszczenia. Planowanie wykazało poziom wyrachowania, który zmroził śledczych.
Crumbley wykazywał niepokojące zachowanie przed strzelaniną, rysując broń w swoich szkolnych pracach. Jego rodzice byli świadomi problemów związanych ze zdrowiem psychicznym, ale nie zajęli się nimi odpowiednio, ani nie zabezpieczyli broni, którą zakupili. Ostrzegawcze sygnały były wszędzie, ale nikt nie podjął działań, aby zapobiec tragedii. To, co sprawiło, że ta sprawa stała się historyczna, to oskarżenie jego rodziców. Jennifer i James Crumbley zostali skazani za nieumyślne spowodowanie śmierci, za niezabezpieczenie broni i skazani na 10-15 lat więzienia. Była to pionierska sprawa dotycząca odpowiedzialności rodziców za przestępstwa popełnione przez ich dziecko. Crumbley został oskarżony jako osoba dorosła o 24 przestępstwa, w tym morderstwo i terroryzm. W październiku 2022 roku przyznał się do winy, wykazując pewną świadomość swoich przestępstw. W grudniu 2023 roku został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego oraz dodatkowe 24 lata więzienia. Strzelanina zniszczyła społeczność Oxford i wywołała ogólnokrajową debatę na temat kontroli broni, bezpieczeństwa w szkołach i odpowiedzialności rodziców. Stała się ona jedną z najtragiczniejszych w skutkach strzelanin w szkołach w ostatnich latach, dowodząc, że nastoletni mordercy mogą spowodować masowe ofiary śmiertelne, jeśli odpowiednio się przygotują i mają dostęp do broni. Podczas gdy Crumbley spędzi resztę życia w więzieniu, ostatnia sprawa pokazuje, że nawet najsurowsze wyroki mogą zostać przezwyciężone przez możliwość odkupienia. Bobby Bostic. W 1995 roku St. Louis w stanie Missouri stało się miejscem serii brutalnych przestępstw, które doprowadziły do jednego z najsurowszych wyroków, jakie kiedykolwiek wydano wobec nieletniego. To, co 16-letni Bobby Bostic zrobił w ciągu jednej nocy, przyniosło mu wyrok dłuższy niż życie większości ludzi. Bostic i jego 18-letni wspólnik popełnili serię brutalnych przestępstw, w tym rabunek, napaść i porwanie. Okradli osoby dostarczające prezenty świąteczne, zastrzelili ofiarę i porwali kobietę, grożąc jej bronią. Przemoc była przypadkowa i bezsensowna, terroryzując niewinne osoby w okresie świątecznym. Przestępstwa wiązały się z znaczną przemocą, ale nie spowodowały ofiar śmiertelnych. Jednak brutalność i skala ataków zaszokowały społeczność i sędziego, który skazał Bostica na bezprecedensową karę. Bostic został skazany na 241 lat więzienia, co w praktyce oznacza dożywocie, z kolejnymi wyrokami wydanymi przez sędzię Evelyn Baker.
Nie kwalifikował się do warunkowego zwolnienia do 2091 roku, co oznaczało, że umrze w więzieniu za przestępstwa popełnione, gdy miał zaledwie 16 lat. Bostic dorastał w skrajnym ubóstwie, narażony na przemoc i nadużywanie substancji odurzających, mając niewiele możliwości. Jego pochodzenie pokazywało cykl przemocy i ubóstwa, który często prowadzi do przestępczości. Jednak sędzia dostrzegł tylko brutalność jego czynów, a nie okoliczności, które je spowodowały. Jednak ta historia ma niezwykłe zakończenie. W więzieniu Boston ukończył GED, uzyskał tytuł licencjata i ukończył ponad 30 programów resocjalizacyjnych, wykazując znaczący rozwój osobisty. Stał się wzorowym więźniem i orędownikiem reformy wymiaru sprawiedliwości w sprawach karnych, udowadniając, że nawet najbardziej agresywni nastolatkowie mogą się zmienić. Wyrok został później zakwestionowany jako niezgodny z konstytucją, a orzeczenia Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych dotyczące wyroków dożywotniego więzienia dla nieletnich wpłynęły na zmiany w prawie stanu Missouri w 2021 roku. Zmiany te doprowadziły do zatwierdzenia zwolnienia warunkowego w grudniu 2021 roku. Bostic został zwolniony 9 listopada 2022 roku po odbyciu 27 lat kary, stając się symbolem zarówno surowości wyroków wobec nieletnich, jak i możliwości odkupienia. Te 8 przypadków ukazuje złożony świat wymiaru sprawiedliwości wobec nieletnich, w którym wiek, okoliczności i luki prawne decydują o tym, kto ponosi konsekwencje, a kto wychodzi na wolność. To wszystko z naszej strony. Dziękujemy za uwagę. Kliknij tutaj, aby sprawdzić,